My love, did I mistake you for a sign from God? Or are you really here to cast me off?
I znowu jestem w Berlinie. Chyba już w tym momencie powinnam się tutaj przeprowadzić, bo jestem drugi raz w przeciągu tygodnia. I tym razem przyjechałam na koncert Sleep Token. Sleep Tokenów będę widzieć już trzeci raz. Pierwszy raz widziałam ich na Mystic Festival dwa lata temu. Potem pojechałam do Berlina. Dzisiaj znowu jestem w stolicy Niemiec. Tym razem Sleep Token, ten zamaskowany kolektyw, będzie grał w Velodromie. Jest to bardzo ciekawa pod względem ukształtowania scena, bo jest, jak zobaczycie sobie zdjęcia, jest ogromna i jest w kształcie okręgu, więc jestem bardzo ciekawa, jak Sleep Token się na tym pokaże. Koncerty Sleep Tokena są um, bardzo wymagające pod tym względem, że kolejka w tamtym roku zaczynała się formować od czwartej trzydzieści rano. I to był grudzień. Teraz jest listopad, nie jest wcale cieplej niż w grudniu w tamtym roku. Velodrom jest też zdecydowanie większą areną, więc trochę martwi mnie, od której godziny rzeczywiście ludzie zaczną się zbierać pod areną, żeby zobaczyć ten zespół. Ja planuję przyjść rano, nie wiem jeszcze, o której wstanę i nie wiem, jak będzie wyglądało to moje ogarnianie się poranne na koncert. W każdym razie na Sleep Token trochę przygotowałam się jak na wojnę. Mam ogrzewacze do rąk, folie termoizolacyjne, nawet poduszkę, na której będę siedzieć i czekać przed, przed wejściem, więc zapowiada się dosyć wyczerpujący dzień. Melduję się z krótkiej przerwy w hotelu. Kolejka zaczynała ustawiać się już od dnia poprzedniego. Ja przyszłam o godzinie szóstej rano, mam numerek pięćdziesiąty. No jest ciężko, bo mimo wszystko pogoda jakoś nie rozpieszcza, przez chwilę padał śnieg z deszczem. Na szczęście jesteśmy pod dachem, więc nie było to aż tak problematyczne, ale nadal jest zimno. Ale wracam do Was na chwilę z krótkim haulem z, z Pop Shopu, który otworzył się tuż przy Velodromie. Kupiłam plakat, którego teraz jeszcze nie chcę rozwijać, ale wyprodukowano ich tylko sto na koncert w Berlinie. Koszulkę Też tylko i wyłącznie ten y, berliński design. I prosiłam o bryloczek, ale dostałam taśmę do kluczy. No nie jestem zbyt zadowolona z tego, ale no nic, no już się kupiło. I dostałam również bransoletki przyjaźni, e, które na koncertach Sleep Token są rozdawane, dziewczyny robią je własnoręcznie. Myślę, że to jest wzięte z koncertów Taylor Swift i przeniosło się to na rejony Sleep Tokena również. W tamtym roku także dziewczyny wykonywały własnoręcznie bransoletki i robiły ten trading między innymi fankami. Jest to bardzo urocze, jest to też super okazja, żeby właśnie poznać ludzi. Zostało mi jeszcze, zostało mi jeszcze cztery godziny do otwarcia drzwi. Robi się już troszeczkę gęsto przy wejściu do velodromu. I pierwszy raz, co widziałam, przyszła dziewczyna z kuchenką elektryczną i gotowała wodę gorącą i rozdawała ją osobom, które również czekały w kolejce. Pierwszy raz coś takiego widzę. No, fani Sleep Token jednak szykują się jak na wojnę. Tylko że jestem numerkiem pięćdziesiątym, myślę, że jest, jest dosyć duża szansa na zdobycie barierek, ale mimo wszystko scena jest ustawiona tak zwanym catwalkiem, z tym wybiegiem, więc może być troszeczkę trudno dostać fajne miejsca. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja bardzo liczę na jakikolwiek fragment barierki i wrócę do Was później, kiedy już będę wchodzić do velodromu. W kolejce już zaczyna się robić dosyć gorąco. Jak najwięcej rzeczy zostawiłam w hotelu, żeby nie musieć iść do szatni i, i tracić czasu na, na to. No jest trochę chłodno. Za dwie godziny wpuszczają nas na arenę i zobaczymy, może uda się barierka. Mam nadzieję, bo jestem numerem pięćdziesiątym, a ta, te osoby z pierwszej setki zawsze mają największe szanse, żeby jakoś wyczaić dobre miejsca. Liczę, że będę stała pod trójką. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobiegłam do barierki, tak jak planowałam, aczkolwiek dojście tutaj było strasznie stresujące, było pełno ochrony, pełno jakichś niepotrzebnych stopów, żeby jakoś, no wiadomo, ten tłum przerzedzić i rzeczywiście pilnowali, żeby nie biegać, więc to bardzo, bardzo fajnie, trzeba było po prostu zrobić szybki olimpijski chód i, i dało radę.
Just let me know. Nowadays the honor of heaven don't keep up on the charm offensive anymore.
Więc jest godzina około pierwsza w nocy? E, tak, pierwsza w nocy. E, wracam właśnie z drinków z dziewczynami, które poznałam w kolejce e, ze Stanów i ja po prostu jestem w totalnym szoku po raz kolejny. To był mój trzeci koncert Sleep Token i Był jeszcze bardziej niesamowity niż dwa poprzednie i jak widzę, z każdym mijającym rokiem Sleep Token jednak podnosi jakość swoich wystąpień. W przypadku dzisiejszego koncertu, który odbywał się właśnie w Velodromie, tak zwanym U F O, wiele osób nie dostało tych barierek, dlatego że droga od wejścia do płyty była bardzo długa. Były po kilka jeszcze takich mm, przejść, powiedzmy, które upewniały się, że na pewno jesteście w dobrym miejscu, na pewno macie dobry bilet, co oczywiście generuje no po prostu czas. I ten czas ucieka i przekłada się na to, że właśnie nie zawsze ma się te miejsca, o których się marzyło. Mi udało się być dosłownie przy wybiegu, przy weselu. Chciałam być bliżej trójki, czyli, czyli basisty. No tak się nie udało, może, mam nadzieję, na kolejnym koncercie jednak stanę pod basistą, ale miałam wesela bardzo często jak na dłoni i to było niesamowite przeżycie. W ogóle gra świateł na tym koncercie to jest coś niesamowitego i ciężko mi wskazać inny koncert, który bawi się właśnie tak oświetleniem i gdzie to oświetlenie jest integralną częścią występu. Nie udało mi się też złapać żadnej kostki właśnie dlatego, że byłam bardzo daleko od gitarzysty i od basisty, ale nie zamieniłabym tego doświadczenia na nic innego. Też co bardzo lubię w koncertach Sleep Tokena, to to, że osoby w kolejce są bardzo przyjazne, bardzo otwarte, jest tam wiele osób z zagranicy. Tak jak wspominałam, potem poszłam na drinki z dziewczynami ze Stanów, właśnie z dziewczynami z Kalifornii, było też spora grupa osób z Kanady, była Brazylia, Argentyna, wiadomo, również kraje europejskie, jak Czechy, Niemcy, Polska. I to co, to, co mnie też cieszy, to to, że coraz częściej właśnie słyszę i widzę Polaków na koncercie, mimo że Sleep Token nie ma zbytnio ugruntowanej pozycji na rynku polskim. Co jest dla mnie zaskoczeniem, bo z tego, co się orientuję, największa gazeta w Polsce muzyczna, czyli Teraz Rock, jeszcze ani razu w ogóle nie wspomniała o, o Sleep Token i nie ukazał się żaden artykuł na ich temat, co bardzo mnie dziwi. Teraz y, idę się wykąpać. Y, jestem strasznie <laughs> zmarznięta. Jeśli będziecie mieli kol- jakikolwiek, y, kiedykolwiek y, szansę uczestniczyć w koncercie Sleep Tokenów, jak najbardziej polecam, z tym, że jeśli macie marzenie stać przy barierce, no to już trzeba się liczyć z tym, że kolejki się właśnie ustawiają bardzo, bardzo wcześnie, w nocy i no niestety trzeba w tej kolejce stać. Co innego oczywiście trybuny.
Więc tak jak powiedziałam, jeśli macie szansę, nie zastanawiajcie się dwa razy. Nadal czekam na koncert w Polsce. Nie nastąpi to pewnie szybko, ale mam nadzieję, że kiedyś nastąpi i że wtedy również będę miała barierkę i jestem pewna, że to doświadczenie będzie równie niesamowite jak, jak moje poprzednie trzy. Także idę się kąpać, idę spać, bo jutro y, z rana mam Flixbusa do domu.
Oh, my love.